Du, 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 du. Szalony dudu, ty jesteś du, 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 szalony dudu, czarnuch.
O Jezu.
No cóż, jest jak jest. O wiele więcej atencji zebrał natomiast klip, na którym inna streamerka, szanowni panowie z BUP-u, moi kochani, ta inna streamerka to także ja! Dzień dobry! Halo! To ja! <laughs> Nie bij, chcecie mnie bić? Tak się chcecie bawić? Dobra, to będę wam jęczeć za to. Bijcie, a, mocniej, a. <laughs> I co teraz? Nie, przestańcie! Ale zobaczcie, co jest najlepsze teraz. Widzicie? Tutaj na dole mam jeszcze hasztagi. Hashtag hot. Hashtag Twitch. Jestem hot i jestem na Twitchu. Dziękuję wam bardzo. <laughs> No, bo chcę wam pokazać, to jest takie kochane. W ogóle strasznie wdzięczna jestem. Gucio, jeśli to będziesz kiedyś tam widział, to bardzo ci dziękuję. Ta reakcja jest przesłodka. <laughs> Zrobili mu binda! Bo się okazuje, że imię się zgadza. Patrzcie.
Advanced Warehouse, magazyn zaawansowany.
Ara, ara,
No.
Boże.
wiciu, daj mi z ust twych piciu.
Co to kurwa jest? Czemu wy takie rzeczy, bindy mi wysyłacie? Co?
Ale wiecie, co jest najkochańsze w tym wszystkim? Jak go tak fajnie ciarki przeszły, ja wam pokażę. Czemu Gucio mówi, że jesteś jego dziewczyną, czy to prawda? A jakże, słuchaj, oczywiście. <laughs> A jakże? Gucio lubi, jak ja mu tak śpiewam na uszko barkę, słuchaj. Z wyrazami szacunku, tęsknotą i miłością. <clears throat> Ja, leci, o jest. Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. Ale ja mam słaby głos dzisiaj. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Codziennie oddalamy się bardziej od Boga, ja pierdolę XDD, żygać mi się zachciało.
Stary.